sto siedem. <laughs> sto osiem. O, dwa paksy.
Okej.
sto dziewięć. O kurwa. sto jedenaście. Nie zwróciłem uwagi.
Wiesz, wiesz, że tam ktoś być bo zedy były.
Co?
Tam ktoś pewnie był, bo zedy były.
Ten gościu przecież. O kurwa.
Co to było?
Nierówność na drodze.
O kurwa. Po furze?
No, koła nie ma.
No ale tak nie może być, to czemu tak się dzieje?
Sorry, no nic nie poradzę, nie widziałem tego nawet.
A co tam było w ogóle?
No nierówność jakaś, patrz, jakiś tutaj masz dołek taki jest, widzisz? Tutaj. Jest takie wgłębienie. Tutaj jest taki uskok i tu jest od razu wjeżdżasz w taki dołek. I z tego to mnie wybiło po prostu w górę.
Tu z tego.
No. Bo widzisz, patrz, jest górka, jest dołek i takie jakby znowu mały, mała górka.
Ja pierdolę. Dobra, to trudno. To co, dobranoc.
Zestaw do naprawy kółek.
Gramy.
Patrz, drugie auto tam dalej.
<laughs> Tak? Faktycznie.
Chyba wipe car ten slot był.
Połatawy.
Sklecimy coś z dwóch. <laughs> Ale terenowy będzie lepszy.
No nie, bo chyba koła nie odkręcisz z tego, jak nie możesz. Założyć możesz.
Nie, ja zdjąłem wcześniej z tamtego.
To ja byłem, widziałem ten samochód już. On jest jakiś dziwny, nie da się wejść w ten.
A bo to jest crash. To nie jest jako auto, to jest jako po prostu wrak. Kurwa.
No widzisz, jeszcze to ja tą klapę wyrwałem, tylnią mi się druga pojawiła. Więc on tu jest zawsze. <laughs> Dobra, Jordan, fajnie się grało.
Kurwa, ja idę zobaczyć ten samochód. Może on jedzie tak. Poczekaj, może dojedziemy, schowamy go, a gdzieś go jutro naprawimy. Bo jak on tu będzie stał, to go rozkradnę, wymieniam koło. A są zestawy do naprawy kół.
Kurwa, ja widziałem i nie wziąłem, ale jestem debilem, nie?
No dobra, przecież. No, ale zajebiście się jeździ. Tylko szkoda, że no tak to pobugowane jest, nie? Ale dziwny wypadek. Tyłem, kurwa, zajebaliśmy drzewo. No, tylko koło ma zniszczone, jedno. Znaczy, no jedno jest uszkodzone, ale tylko jedno tak padło, padło. Bo silnik jest spoko. Czekaj. Kurwa, nie mogę wsiąść.
Sprawdź, czy ty podjedziesz w ogóle.
Nie próbuję.
Daj teraz ja sprawdzę.
No to sprawdź.
Jak się do tego wsiąść w ogóle.
No właśnie, kurwa, też nie mogłem. No, teraz. E, i koło zmieniasz. Tylko musisz odpalić najpierw. Ty, a wiesz, co by można było zrobić? Z tyłu koło przerzucić naprzód.
Idziemy.
Poczekaj chwilę. Przerzucić koło? A nie da się.
Nie, dobra, dobra. To bez klucza do kół nie ściągniesz koła. Idziemy, kurwa.
Dobrze, że się stało tylko tyle, nie?
No, dobrze.
Ale tak nie jest. To jest normalnie toxic zone, zostało ci. Zaraz pójdę.
Nie, jeszcze nie, no nie, już nie.
Bo to przedsolniejsze jest też.
O kurwa, patrz auto.
Było gdzieś?
No, za nami, czerwone. Bo to bazę.
Dawaj, trzeba kurwa zajebać.
Kurwa, jak się wysi... A, przytrzymać.
Przytrzymaj.
Ty, nie ma tylko świecy i baterii. I chłodnicy.
Bierzemy to auto. <laughs>
Zmiana. Dobra, paliwko. Pyk, w ręce.
Kurwa, nie wykręcisz akumulatora?
Nie no, wyj wyjmiesz, tylko musisz w dobrym miejscu stanąć. No ale zostawiliśmy im... Ej, bierzemy koła, kurwa, pakujemy do środka. Ba do bagaja trzeba otworzyć. Wszystkie zdejmij, kurwa. O, chłodnica się rozjebała. Uszkodzona jest.
Widzisz, nie ściągniesz kół, jak nie masz ten klucza.
Poczekaj.
O nie, jakieś jedno wziąłem.
No, bo musisz z dobrej strony stanąć. Uszkodzone to nie, to będzie dobre. Uszkodzone to jest nowe, z której to jest strony?
A ten karnister tam jest? Jeszcze jest.
Ja mam. Ja mam. A, trzeba bagaja otworzyć.
Spoko chyba, no. Czekaj, idę Flokiego wypuścić, bo płacze.
Ty, ty, kurwa.
No i co, jedziemy?
Te koła będą i tak chujowe, bo masz koła do konkretnego auta.
Wiem, wiem, wiem. Zauważyłem, ale to co?
Nie wiem, ile wachy jest, to mów, czy tankować.
Jest, jeszcze jest. Zamknąć drzwi.
A, jest, zamknij po prostu. To jest bardziej rodzinne.
<laughs> Czerwony.
Coś grzechocze.
No grzecho, nie.
Rozgrzeb.
<laughs> Szybszego pewnie. Ale woda nalana w chłodnicy. O, silnik chyba oleju nie ma.
Ej, woda, właśnie, woda w chłodnicy. Jest temperatura, wyświetla się? Tak, woda w chłodnicy, kurwa. No tak.
No właśnie coś tak mówię, kurwa, coś krzychocze. Gdzie tu chłodnica jest, kurwa? A, tu jest. Z tyłu chłodnica. Dosyć rozjebana. Pewnie woda schodzi.
Dobra, no ja wleję tylko garnek i tyle.
No dobra, ja też butelkę jedną wlałem, na razie starczy. No ale faza, kurwa, z autem. Ciekawe, jak tam na Ameryce nie radzą sobie z biegami pewnie, kurwa, na tym serwerze.
<laughs> Co nie zmienia faktu, że i tak coś ten silnik jest jakiś szum.
Szkoda.
No ale jedziemy na razie.
Mi się wydaje, że przez to, że jest mało wody, to rozjebane jest chłodnica.
Tak, spada ta woda, no.
Na wolnych obrotach.
Tak, już czwórkę mu dałem.
Rośnie temperatura.
O chuj! Zatarli my. <laughs> Zatarli my maszynę.
Panie. To pana tak spierdolił.
Panie, przecież
Si, kurwa rozjebane.
nie ma, nie ma wody.
Odpocznij za chwilę i... Czy już dead?
Nie no, chyba nie.